Co nie blaknie. No i tak.
Z radości, a jeszcze go rozliczają.
Też umiejętnie poprzebarwiane. Natomiast to są Polska Makieta Modułowa H0. Będziemy prezentowali nie tylko budowę makiety, będziemy mówili o tym, jak z plastikowymi.
Która przedstawia lata 60., 70. Linii.
Wydawało się niektórym, że to piękna makieta. Tak, właściwie powinienem mówić o zamierzchłej przeszłości, czyli o gdzieś tam latach 60. ubiegłego wieku, które gdzieś tam w głowie utkwiły. Modelarstwo to taka sztuka, sztuka patrzenia na świat, sztuka budowania tego, co się widzi. Tak, wskazówka, <laughs> oczywiście wskazówka jest właściwie tylko jedna.
Miejsce powinno się włożyć dekoder.
O dekoderach byśmy opowiedzieli już w warsztacie modelarza, bo wiemy, że masz jakieś przygotowane, które mógłbyś nam tam pokazać.
Każdej lokomotywy wyprodukowanej możemy zastosować każdy dekoder. Oprócz tego mam tutaj zrobiony taki przez siebie dekoder oświetlenia wagonu.
Kolejne się boją dodatkowo. Późnej nocy zapraszamy.
Należy grubość tych kamieni. Im linia jest wyższej kategorii, tym grubość
Cegła taka prawdziwa też nie jest równa. Standardowa cegła 24 na 12 na 6 po pomniejszeniu do skali będzie bardzo malutka. Im mniejsza cegła,
Projekt kolejowy. Okno nie jest elementem płaskim. Ono powinno składać się z warstw. I ja tutaj przygotowałem kolejne fazy produkcji okna.